Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Dalej pan bilet do nieba tutaj szpagat robi nad drugim rozdziałem listu do Galatów. I oczywiście znów ta protestancka egzegeza, hermeneutyka greka, prawda, mająca na celu, no, niby z protestanckiego punktu widzenia ma to niby podważyć katolicyzm, natomiast patrząc na to gołym okiem, logicznie myśląc, po prostu się sami obnażają. Więc przeczytam tylko fragment tego eseja, gdzie czyta tutaj z greki, z przekładu interlinearnego, werset drugi rozdziału drugiego, tak, który brzmi tak. Udałem się zaś w tę stronę na skutek otrzymanego objawienia i przedstawiłem im Ewangelię, którą głoszę wśród pogan, osobno zaś tym, którzy cieszą się powagą, by stwierdzili, czy nie biegnę lub nie biegłem na próżno. I teraz tutaj jego problem jest, że to, by stwierdzili, co w Biblii Tysiąclecia jest w nawiasach, że to jest dodatkiem, tak, który ma na celu zmanipulować katolików, że święty Paweł niby się tutaj konfrontuje, tak, że ktoś ma stwierdzać prawdziwość jego Ewangelii. Przeczytamy sobie w Biblii interlinearnej to, co tutaj bilet do nieba proponuje i zobaczymy, jak się sprawy mają. Otóż według Biblii interlinearnej to tłumaczenie brzmi tak. Wyszedłem zaś według objawienia i przedłożyłem im dobrą nowinę, którą głoszę wśród narodów, na osobności zaś tym, którzy są uważani, aby czasem nie w próżno biegłem lub pobiegłem, tak? No i to jest literalne tłumaczenie z greki. Tylko panie bilet do nieba, najpierw załatw sobie bilet do rozumu. Dlaczego jest tutaj ten dodatek, by stwierdzili? Otóż święty Paweł faktycznie udał się po stwierdzenie słuszności swojej Ewangelii. Przede wszystkim, panie bilet do rozumu, bo tak będzie lepiej, po co w ogóle święty Paweł szedł do niego i przedłożył im nowinę, którą głosi. Po co? W jakim celu? Poza tym, na osobności zaś tym, którzy są uważani. Kto jest uważany w protestantyzmie? Jako całości? Nikt, bo żaden pastor Chojecki, Kurylas, Cyrikas, Luther, Kalwin i tak dalej nie idą do jakiegoś gremium pastorskiego, którzy wszystkich korygują i ci pastorzy, prawda, wierzą według tego, co im jakieś tam ciało kierownicze powiedziało. Nie, każdy sobie idzie do własnego rozumu. A tutaj widzimy, no, panie, bilet do rozumu, nie zrobisz z tego protestanckiego tekstu, choćbyś nie wiem, jakie szpagaty robił. To jest rzymskokatolicki tekst. Komu Luter przedstawił Ewangelię? Nikomu. Zaczął ją głosić, ale nikomu jej nie przedstawił, nikomu jej nie przedłożył, tak? Prawda? I poza tym, co to znaczy, tak, osobno zaś tym, którzy są uważani, aby czasem nie w próżno biegłem. Czyli co święty Paweł ma na myśli, że przedstawił im Ewangelię, aby czy czasem nie biegłem na próżno? O co chodzi? No właśnie o to chodzi, że poszedł i by stwierdzili. To jest myślenie polskie, logiczne, bo takie tłumaczenie, one może być logiczne dla Greka tamtejszych czasów, tak? Natomiast, panie, bilet do nieba, Pismo Święte, jak się tłumaczy, prawda, to literalnie, ale też trzeba, tak z greki, ale też trzeba uwzględnić język i logikę, prawda, tryb myślenia, więc takie stwierdzenie po polsku nie ma sensu, tak? Ono tak może mieć sens właśnie według starożytnej Greki dla tamtych ludzi. Może tak. Ale dla nas co z tego wynika? No przedłożył im Ewangelię, no to już jest rzymskokatolickie, że poszedł do osób, którzy są uważani, tak? No to do kogo pan idzie w protestantyzmie? Do jakich osób, którzy są uważani? I czy nie biega pan na próżno? To skąd pan ma wiedzieć, czy nie biegnie pan na próżno, czy nie biegł na próżno w przeszłości, tak jak święty Paweł mówi? No właśnie to stwierdzają te osoby, które są uważane za powagi, tak? Więc nie szpagatuj pan, nie rób pan, no możesz sobie pan robić, no ale wychodzi to, co wychodzi. Poza tym, widzisz, panie, czytaliśmy tutaj ten fragment, chyba wiersz 6.
Ci, co się... Tak, co się zaś tyczy stanowiska tych, którzy cieszą się powagą, czyli są stanowiska dla tych, którzy się cieszą powagą. Proszę mi pokazać w protestantyzmie osoby, które się cieszą powagą, do których przychodzą się konfrontować ze Słowem Bożym. A nawet jak jest jakaś i ktoś tam pójdzie i ta osoba powie, że głosi herezję, to ten ktoś se weźmie Pismo Święte pod rękę i założy swój garaż. O, bo nie musi być jej posłuszny, nie? U Boga nie ma względu na osobę. Otóż ci, co są uważani za powagi, uwaga, nie polecili mi dodawać czegokolwiek. A więc widać tutaj, że nie polecili mu. Widać tutaj ewidentnie wyższość owych osób uważanych za powagi. Widać tutaj ewidentnie autorytet owych osób i ewidentnie widać, że święty Paweł się temu autorytetowi poddaje. Przedstawia im Ewangelię, prawda, by się okazało, czy nie biegnie na próżno. A w jaki sposób się to ma okazać? A no właśnie w taki sposób, że poszedł do tych osób, przedstawił im Ewangelię, a oni stwierdzili, że nie biegnie na próżno, tak? Nie polecili mu niczego dodawać, tak? Czyli widać, że owo gremium osób uważanych za powagi miało władzę wydawać polecenia, tak? Następnie kolejna wyższość, a i autorytet Kościoła i uznawszy daną mi łaskę. Jeżeli święty Paweł otrzymał łaskę od Chrystusa, by szedł do pogan, to dlaczego owo gremium tak, z Piotrem, Jakubem i Janem uznało tą łaskę? Dlaczego musiało uznać tą łaskę? Kto uznał łaskę Lutra, jego powołania do reformacji Kościoła? Kto to uznał? Jaki autorytet? A tu święty Paweł otwarcie idzie i uznawszy daną mi łaskę. Co to była za łaska? No właśnie ta łaska objawienia, tak? To, co otrzymał od Chrystusa. Już tu widać, że owe gremium osób starszych, apostołów i starszych, uznali tą łaskę, a więc przyszedł święty Paweł przed osoby uważane za powagi, przedstawił im Ewangelię, głoszę to, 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 to. Oni powiedzieli, wszystko jest w porządku, uznajemy to, co otrzymałeś, tak? I podano sobie prawicę na znak, prawda, wspólnoty, czego nie można powiedzieć o protestantyzmie, bo tam nie ma wspólnoty, tak? Więc panie bilet do rozumu, Nie rób szpagatów. Nawet bez tego słowa by stwierdzili, wynika jasno, no dla logicznie myślących, że właśnie owo gremium wydało osąd, czy biegł na próżno, czy nie. To widać z dalszego opisu, cośmy czytali. Nie polecili mi niczego dodawać. A więc oni prześwietlili tą Ewangelię. Nie polecili mu nic dodawać, to znaczy, że święty Paweł głosił tak, jak należało i oficjalnie uznali to, co święty Paweł otrzymał, tą łaskę. Więc jest autorytet, któremu święty Paweł się poddaje. Poza tym, no, panie bilet do rozumu, po co święty Paweł w ogóle poszedł do Kefasa? Po co poszedł do Jerozolimy przedstawiać im Ewangelię? No przecież to nie jest protestanckie, to jest rzymskokatolickie, panie bilet do rozumu. Więc, moi drodzy, nie będziemy się już nad tym roztrząsać, bo tutaj protestantki po prostu nie potrafią, nie radzą sobie z tym fragmentem. W ogóle to wydarzenie, że święty Paweł przedkłada Ewangelię, że uznaje łaskę, którą otrzymał, że nie polecają mu dodawać niczego. Widać ewidentnie autorytet Kościoła. Widać autorytet Kościoła w 14 rozdziale i 15 dzieł apostolskich, gdzie święty Paweł i Barnaba, nie mogąc rozwiązać sporu w Antiochii, udają się do Jerozolimy. Tak? Czyli święty Paweł i Barnaba wiedzieli, że jest centrala, że jest autorytet, apostołowie i starsi, owo gremium osób uważanych za powagi, apostołowie i owe i starsi, czyli te osoby uważane za powagi, że tam jest autorytet, tam się rozstrzyga wszystko. I faktycznie Duch Święty, my postanawiamy, jest zredagowany list, tak? A więc święty Paweł myślał po rzymskokatolicku, jest autorytet, są apostołowie, są starsi, tam trzeba iść. Oni otrzymali Ewangelię bezpośrednio od Chrystusa, oni otrzymali Ducha Prawdy, z nimi się trzeba konfrontować. I on się skonfrontował, tam poszedł rozstrzygać spory, prawda? I sam głosił, ale widać, został, prawda, nałożenie rąk przez Ananiasza i otrzymał chrzest. Następnie w 13 rozdziale nałożenie rąk przez Kościół, prawda, i został posłany. Tak? A więc widać, że święty Paweł działa w Kościele po katolicku. Następnie głosi Ewangelię, otrzymał wizję, otrzymał Ewangelię, głosi ją, idzie się konfrontować, Kościół uznaje to, co święty Paweł otrzymał. A więc jest stricte rzymskokatolicka struktura Kościoła pierwszych chrześcijan, struktura Kościoła apostolskiego, Pawło, za czasów świętego Pawła jest stricte rzymskokatolicka, nie prawosławna, nie protestancka, nie fekalie, kefalie, Wasyle i inne tam sasze, tylko jest centrala w Jerozolimie, apostołowie i starsi i wydają polecenia dla całego Kościoła. A nie, że tam święty Paweł mówi, o to jak tam jest patriarcha antiocheński, to niech on tam zadecyduje, bo to jest jego jurysdykcja, tam Kościół w Jerozolimie to jest inna autokefalia i tak dalej, tak? Nie. Jest jeden Kościół i jeden pasterz. Tak? I urząd nauczycielski Kościoła, który dyryguje całym Kościołem z pomocą Ducha Świętego. Duch Święty i my. I święty Paweł o tym wiedział, bo myślał po rzymskokatolicku, a nie po protestancku, nie po prawosławnemu, bo wtedy tego chłamu nie było, wschodniego i zachodniego. Nie było, bo Chrystus nie jest podzielony. Pierwszy rozdział pierwszego listu do Koryntian od 10 wiersza. Chrystus nie jest podzielony. Prawosławni są podzieleni na te autokefalie. Protestanci już w ogóle to jest wykopki kartofli. Niedługo będą wykopki, nie? To tak jak kartofli na wykopkach, to tak tych garaży protestanckich, nie? No. Wasyle się tam jakoś trzymają, bo oni tam chyba nie dobijają do 50 tysięcy. Ich tam co jakiś czas tam jakaś tamten, tak jak tam niedawno chyba na Ukrainie ogłosili autokefalię, chyba Polska jest autokefalia, nie? I takich tych fekali, autokefalii jest tam sporo, nie wiem ile i nie obchodzi mnie ile ich jest, w każdym razie więcej niż jedna. A Chrystus mówi jedna owczarnia. No właśnie, i wszystko się rozbija o kant. Poza tym jeszcze raz, czwarty rozdział pierwszego listu świętego Jana, potem poznajemy ducha prawdy. Kto trwa w Bogu, słucha nas, kto nas nie słucha, nie trwa w Bogu. Tak? A więc ducha prawdy roznaje się po słuchaniu apostołów. Protestantkom to nie pasuje i zmienili sobie, że nie słuchają apostołów, bo wyrzucili apostołów, wyrzucili sukcesję apostolską. I jaka jest protestancka narracja? Kto sprawdza w sola scriptura, nie? Ten jest z Boga. Ale tam nie ma kto czyta sola scriptura. Święty Jan nie pisze, kto czyta Pismo Święte, ten jest z Boga i kto czyta Pismo Święte, ten odróżnia prawdę od fałszu. Nie, tylko kto nas słucha.
A święty Piotr nas przestrzega, drugi rozdział, drugi list świętego Piotra, trzeci rozdział, że Pismo Święte niedouczeni, prawda, mogą tłumaczyć ku zgubie. I to jest protestantyzm, to jest prawosławie i wszystko inne, co nie jest rzymskokatolickie. Tłumaczą ku zgubie, mniej lub bardziej przekłamane, ale nieprawdziwe. Tam nie ma czystej, pełnej prawdy. Chrystus taką zostawił, taką przekazał apostołom i dał Ducha Świętego, żeby z Jego pomocą owa prawda była przechowywana, zachowywana, przekazywana. A nie jakieś tam powstałe jakieś autokefalie 1000 lat po Chrystusie, później się tam zaczęły dzielić, później protestantyzm 50 tysięcy. Nie. Wszystko, co jest po dziejach apostolskich, te wszystkie sekty, te kościółki, to nie są prawdziwe kościoły, tak? Dominus Jezus Benedykta XVI, znaczy to święty Jan Paweł II jeszcze podpisał, kardynał Ratzinger, kiedy jeszcze był prefektem do Kongregacji Wiary, napisał dokument, papież go podpisał, święty Jan Paweł II, Dominus Jezus. Kościół jest jeden, rzymskokatolicki, chrystusowy, wszystko inne to nie są kościoły. To się tak mówi tam kościoły tego, ale tak naprawdę to nie są kościoły, bo kościół jest jeden. Są heretycy, schizmatycy, odstępcy. Prawda? Jeden jest Kościół, jedna jest Ewangelia. I ten Kościół, jak się patrzy w dzieje apostolskie, jak się patrzy w Nowy Testament, ma wszystkie cechy. Ten dzieje apostolski ma wszystkie cechy rzymskiego katolicyzmu. Autorytet, posłuszeństwo, nieomylność. Nie ma tam ględzenia, no słuchajcie, posprawdzajcie, bo ja się mogę pomylić. Nie ma tam, o bracie, idź se poszukaj nowego kościoła, jak nie znajdziesz, załóż se swój. A przecież o szukaniu kościoła to ile razy żeśmy tu słuchali pastora Kurylasa, czy Celigasa, czy Chojeckiego, nie? Załóż se kościół, poszukaj se kościoła. O. Tylko gdzie to jest w Piśmie Świętym? Nigdzie. Ale dalej będą tak gadać. Gdzie jest struktura protestantyzmu? Gdzie jest kościół bez autorytetu? Gdzie jest kościół bez właśnie takich wolnych smrodów, nie? Że se poczytał, wymyślił i już jest zbawiony. Nie ma czegoś takiego. No ale cóż, nie ma protestantyzmu, nie ma biblijnych chrześcijan, nie ma tych wszystkich HWE, kazety jakieś, czy tamte inne garażowe sekty, tego nie ma. To jest wszystko ludzkie, celikasowe, kurylesowe, chojeckie, lewandowskie, węgrzykowskie, tak, bo oni sobie tam pozakładali te zbory, prawda, ciesiółkowskie i inne, ale nie Chrystusowe, nie biblijne i nie apostolskie, bo garaż, który ma 15 lat, czy tam 20, co on ma wspólnego z Chrystusem? One są młodsze niż ich założyciele, bo Kurylasy, Celikas i cała ta lista pastorów, do których się dość często odwołujemy, to wszyscy są ekskatolicy, tak? Czyli pozakładali sobie garaże 15 lat temu, naraili sobie trochę ludzi i to jest Kościół. To naprawdę, jak sobie tak na zdrowo pomyśleć, na trzeźwo pomyśleć, to po prostu naprawdę, wierzcie mi, wolałbym sobie iść do baru na dobrego brodzia niż do takiego garażu, bo przecież to jest parodia. Lepiej brodzia sobie w knajpce wypić, niż iść do takiego garażu, myśląc, że to jest Kościół Chrystusa. Pozdrawiam.